Hej Joszki, jestem Albinoska i witam was w kolejnym odcinku z gry dst. Jest to już 32 odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba i życzę wam miłego oglądanka. Let's go!
Niestety. No i też, że pułapek nie mam, będę musiała tę trawę pozbierać chyba. Tam pułapki porozstawiać. I raz zrobić czystki w skrzynkach. Wiecie, bo królową już dwa razy pokonałam. Więc wiem, jak się z nimi więcej walczy, ale... Boże, jaki ten miecz jest ten, słabo wytrzymałość. Ma wytrzymałość. Tym robotem. Wzrasta mi sanity. <laughs> Nie wiedziałam, że ten po raz pierwszy ten miecz skraftowałam. Co nie wiem, czemu wzięłam tą czapkę, skoro tak czy siak ją zdjęłam. Znaczy, ja mam ten problem, że nie za bardzo lubię grać z ludźmi, których nie znam. I bo tak to nie byłoby żadnego problemu, co nie? Znaczy myślę, że to by mogła być fajna zabawa, tylko jak kogoś znam, co nie? Na przykład z Pyklonidasem bym mogła zagrać, z botem, z Jachem. Takimi ludźmi, którzy rzeczywiście systematycznie przychodzą. <clears throat> A nie z ludźmi, hej, mogę zagrać? Bo tu nie.
<laughs> Cześć, Cadros, Kadros, tak, hejoszki. Okaryną. <laughs> Właśnie cię wymieniłam chwilę przed tym, jak to napisałaś. <laughs> A teraz też wymieniłam po prostu osoby, które często przychodzą, co nie? Systematycznie. Więc po prostu wiem, że nie muszę się bać o nic. Kurde, nie wiem, co teraz zrobić. Jakoś przetrwać tą zimę trzeba będzie i... A, i na lato może rzeczywiście się farmą zająć. Ale ja pozbieram po prostu tą trawę. Znaczy trawę, te patyki. Nie mam tak czy siak nic innego do roboty. Chciałabym tą królową zabić, żeby mi się tam nie plątała pod nogami. O, Chester wrócił. Zima w sumie już powoli mija. 7 dni. Powoli. Tymczasem nakierowuję 7 dni i mam takie w głowie. Aha. Powoli. Ta. Karta graficzna ziemniaka. Jak to brzmi? W ogóle potrzebny mi marmur? Znaczy te marmurowa fasolka czy coś w tym stylu. Tak w sumie nie wiem, do czego on służy.
Znaczy, to wiem, że wyrasta z tego marmur, ale ja w sumie, moja postać wolno chodzi w tym marmurowym pancerzu. Ten pancerz jest dobry na tego, co pakuje chyba, co nie? Bo on nie ma tych minusów odnośnie tego pancerza. Jakie nastroje dnia dzisiejszego? Gra mnie rucha bardzo mocno, ale uciekłam z ruin, gdzie poszłam nie wiem po co. Potem poszłam gdzieś indziej, a na morsy też mnie trochę zruchało w dupę. Po czym poszłam na bishopy, pokonałam i miałam fioletowy kamień i jestem szczęśliwa. <laughs> Znaczy, ja poszłam do ruin takie, o, chcę fioletowy kryształek z tego. Z tego pewnie coś wyleci fajnego. Ja chcę fioletowy klejnocik. Tymczasem Albi w ruinach. Śmierć na małpach. Śmierć na małpach. Śmierć w ruinach przez brak psychy. Śmierć w ruinach przez jakieś robaki z ziemi. Śmierć przez znowu robaki z ziemi. Potem pokonałam robaki z ziemi i dojechała mnie psycha. <laughs> Ale się udało wyjść. No ja właśnie nie wiedziałam, że z bishopów leci. Przeczytałam w necie w sumie. Nie wzięłam Chestera. Co tu się stanęło się?
A, no tak, Chester umarł. Czy ja serio to zasadziłam zamiast opuścić? Skaczące mędy, nienawidzę was. Królowa powstała, oczywiście. Raz, dwa, bom. Raz, dwa, trzy. Nie. Raz, dwa. O kurwa. Nakładaj to. Skaczący gówniak, skaczący gówniak, skaczący gówniak.
Czy ja nie wzięłam drewna ze sobą? Kurwa. Jakiś znowu ten? Jest tu gdzieś? Pokonana! Kurwa. Dobra, pokonana. Ja poszłam tam bez żarcia. Nie mam, dobra. <laughs> Ja to bym nie mogła chyba bez przeklinania na się. Kiedyś miałam streamy ogólnie bez przeklinania. Ale coś mi nie wychodzi już.
<clears throat> Nie, w sumie nie wiem. Znaczy jakoś po prostu zaczęłam więcej przeklinać. Wręcz mam czasem etapy, gdzie co drugie słowo używam przekleństwa. To nie jest za dobre. Nie jestem z siebie zadowolona w takich momentach. Znaczy, dużo osób próbuje jakoś to mimo wszystko, a bo to przez tamto, bo to przez tamto. Znaczy, nie wiem. Po prostu przeklinam i jestem z tego dumna. Będę musiała pójść po lód w sumie. Dobra, idę po ten lód, co tu jest. Skoro mam taką okazję. Co to jest CMD? Nie, żadny ten. Konsoli Windowsowej nic nie będę wpisywać. No aż tak mnie nie pojebało.
Uuu. Ja to mam czasem taką manię, żeby właśnie Minecrafta pograć. I dosłownie kilka godzin spędzam na samym kopaniu, co nie? I wtedy odchodzi mi chęć grania Minecrafta. <laughs> Dobra. O, ja nie umiem budować domu w Minecrafcie.
To znowu ja mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i czy suba z dzwoneczkiem. I zapraszam Was do innych odcinków i czy do innych playlist, czy na mojego Twitcha, w którym jestem praktycznie codziennie. Zapraszam do linku w opisie i trzymajcie się tam i bye!